Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. W kalendarzu mamy dzisiaj dosyć dużo danych
The broadcast is now starting.
i teraz z Chin dane na temat indeksu PMI dla przemysłu, praktycznie zgodne z oczekiwaniami.
All attendees are in listen-only mode.
<clears throat> Potem z Niemiec o 9:55 indeks PMI dla przemysłu. Ze strefy euro to samo. <clears throat> Potem 10:30 dla Wielkiej Brytanii. Dla Stanów Zjednoczonych o 15:45, <clears throat> o 16:00 indeks ISM z kolei dla przemysłu. To jest ten indeks, który jest obliczany przez Statystyczny Urząd w Stanach Zjednoczonych i o 20:00 raport o stanie gospodarki, Beżowa Księga. <clears throat> Późnym wieczorem zmiana zapasów ropy. Przechodzimy teraz do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S&P 500 mieliśmy wczoraj spadki. Nieudana próba przełamania na trwałe tutaj tego bardzo ważnego wsparcia na poziomie 2091. Widzimy, że nie ma tutaj korpusu świecy, tylko jest dolny cień. W dalszym ciągu sytuacja jest nierozstrzygnięta. Z tego względu, że może być jeszcze atak na tegoroczny szczyt i dopiero po sygnale sprzedaży należałoby grać na spadki. Sygnał sprzedaży może być różnego rodzaju, to może być spadająca gwiazda, to może być podwójny szczyt, na przykład taka sytuacja, że tu mamy jeden szczyt, tu mamy drugi szczyt, potem rynek schodzi w dół, przybijamy tutaj ten dołek między tymi szczytami i mamy spadki. Przybicie wsparcia na poziomie 2080 generuje sygnał do spadków do poziomu około 2030. Ale może być też tak, że rynek tylko nieznacznie ruszy w górę i potem będziemy mieli ruch w dół. Wtedy rolę tego, znaczy to oczywiście też ważne będzie, czy rynek się wybroni powyżej 2080, czy nie, bo jeśli się wybroni, no to może być z tego poziomu z kolei ruch do góry i dopiero potem przesilenie. Jeśli chodzi o sytuację na rynku technologicznym, to widzimy, że przejdźmy na wykres dzienny, że jeżeli on z tego miejsca miałby zacząć spadać, no to to jest trochę dziwne miejsce, więc stawiałbym bardziej na to, że po tej korekcie rynek jeszcze tutaj zaatakuje te poziomy i dopiero z tych poziomów rozpoczną się spadki, jeśli mają wystąpić. Trochę podobna sytuacja jest też na kontraktach na indeks DAX, gdzie mieliśmy wczoraj cofnięcie. Też dziwny poziom do tego, żeby zainicjować ruch spadkowy, który miałby zejść na 9800. W efekcie myślę, że jeszcze czeka nas <clears throat> ruch w górę i dopiero potem przesilenie i spadki. Na polskim rynku mieliśmy wczoraj słabą sesję. Spore spadki i wydaje się, że w krótkim terminie możliwe jest, no powiedzmy w krótkim terminie jakieś niewiele, a raczej nie powinniśmy mieć odbicia na początku sesji, bo mamy długą czarną świecę. <clears throat> W związku z tym początek sesji może przynieść spadki i dopiero potem jakieś odbicie. Na euro-dolarze z kolei <clears throat> doszło tutaj do niewielkiego tylko przekroczenia tego lokalnego szczytu. Potem rynek się cofnął. W związku z tym wydaje się, że możemy być w fali piątej, która może być już dosyć taka chimeryczna, czyli mielibyśmy spadek, odbicie, spadek, odbicie, spadek, coś takiego. Mniejsza dynamika już spadków niż to, co się działo <coughs> tutaj wcześniej. I dopiero potem by było odbicie. Przypomnę, że w czwartek mamy decyzję Europejskiego Banku Centralnego i <clears throat> konferencję prasową. Także to mogą być ważne impulsy dla euro, <clears throat> dolara, dolar do złotego. Nie wchodząc w szczegóły, krótkoterminowe, kilka, kilkanaście godzin. W kilkusesyjnej perspektywie myślę, że dojdziemy do poziomu 4 zł teraz i potem może dojść do jakiejś realizacji zysków na wykresie euro złotówki w dłuższej, kilkutygodniowej perspektywie możliwy powrót na 4,49, 4,51. Na złocie myślę, że czeka nas dalsze odreagowanie tych spadków z tego szczytu. 38% zniesienia znajduje się na 1233. Potem możliwe są spadki, ewentualnie drugi scenariusz, jeśli na <clears throat> euro-dolarze dojdziemy na 1,10 i potem będzie jakieś dłuższe odbicie, no to tego nowego dołka może nie być. Może być tu jakiś poważniejszy ruch w górę, ale i tak w dłuższej perspektywie jeszcze jest ryzyko tego, że zejdziemy poniżej poziomu 1200 dolarów. No i przejdźmy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Zgodnie z wczorajszą prognozą. Próba przełamania oporu na poziomie 50,10 się nie udała, rynek zaczął się cofać. Teraz w perspektywie krótkoterminowej możliwe, że będzie jakieś odbicie. I w dłuższej perspektywie sądzę, że będziemy mieli dalsze spadki. Przebicie tutaj tych dwóch lokalnych dołków, piątkowego i dzisiejszego, wygeneruje sygnał do spadków w rejonie około 47,4. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Przypominam, że dzisiaj o godzinie 18 mamy szkolenie, także zapraszam, do usłyszenia.